Znaczy, no, ja mam podobne wspomnienia, choć dawno o tym czytałem. Akurat nośnikiem tej informacji był niejaki pan Waldemar Łysiak, on jest bonapartystą. Dużo, dużo, nie wiem, czy dużo wydał książek, no, o Bonaparte nie pamiętam. No tam coś
Wiem, bo chyba przeczytałem prawie wszystkie. <laughs> Także
czytałem od niego.
należę do tego pokolenia, które właśnie trafiło na Łysiaka. Nie jestem jego wielkim fanem, absolutnie. Jestem bardzo daleki od bycia w ogóle jego jakimkolwiek fanem.
<laughs> Ciężkie jest.
Natomiast bardzo ciężki dżentelmen, który nigdy się nie pogodził z swoimi emocjami tak naprawdę i no, nigdy nic nie złapał kilku rzeczy, tak też, tak mi się wydaje, taki nawiedzony patriota, po prostu nawiedzony katolik patriota, który nagle zderzył się ze ścianą, okazało się, że wiesz, cały jego świat jest gówno wart i troszeczkę i poczuł to i jego książki naprawdę ciężkie, ciężkie się to taka polska, troszkę w cudzysłowie literatura, tak naprawdę czosnkiem i wódą troszeczkę jedzie.
Znaczy fakt. O, ja to nie zapomnę jednego cytatu z jego książki.
Ale fajnie.
Zaczyna książkę. Typowe pytanie do Polaka. Co pana wkurza, nie? No, oczywiście on to napisał bardziej twardo, wkur. Ale wkurza mnie dosłownie wszystko, <laughs> tak? No i to ten po prostu, znaczy, no ta energia rzeczywiście pretensji do tego świata, do Polski, że go odrzuciła, że ten różowy salon, jak on ich nazywa, Warszawy, po prostu go nienawidzi i to te książki, każdy werset praktycznie kipi tą nienawiścią.
No właśnie. Wszystko wyjaśnia.
To też mnie denerwuje, ale nie chcę już o tym gadać.
Ja już wolę Tyrmanda, wiesz, naprawdę. Czytanie złego Tyrmanda, po prostu rewelacja. Natomiast już te popłuczyny Łysiaka po tym wszystkim to...